Taern. Twoja ojczyzna. Wspaniały, silny kraj pełen szczęśliwych ludzi.
O kurwa!
Cześć siemanko moi drodzy, z tej strony Malberio, witam was w kolejnym odcinku z nowych vlogów, słuchajcie, i to chyba nie, czekajcie, nie, był jeden dzień przerwy był, także słuchajcie, jest git i ogólnie, mianowicie teraz nie wiem co robić w Taernie, więc pokombinuję coś, zaraz coś sobie może skoczymy, nie wiem, cokolwiek w sumie, co nie bym skoczył, w ogóle zobaczymy, czy ktoś pisze, dobra, druid na DZ fast, to nie, nas nie interesuje. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku całkowicie nie wiem co robimy. To będzie bardzo krótki odcinek, chyba że nie będzie krótki odcinek. Chłopcu, 62 level była DZ, jeszcze tego, V1 ze mną na lol. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, więc nie wiem co skoczymy, idę sobie chyba żabkę ubić, czy coś takiego, zobaczymy, może coś dropnie, może nie. Op na frajerów, może mu pomożemy, co? Czekajcie, może pomocny, słuchajcie, dzisiaj odcinek będzie, pomożemy sobie ubić frajerów dla typa. Dobra, napisałem mu, dawaj fast, ogólnie dzisiaj pomagam widzom. Znaczy widzom, przypadkowym ludziom, słuchajcie. Zobaczymy sobie, czy pójdzie, czy nie pójdzie. No nie idzie, no to elo. Nie będę czekał nie wiadomo ile. O, ale tam druid hopnął. Że on zaatakował już beze mnie? Dobra, siema. Ciekawe, czy się skapnie, czy to ja. Nie, on pewnie nic nie będzie pisał. Napiję się picia, widzowie, takiego lemoniadki cytrynowej jakiejś, nie wiem, z Biedronki. Taka średnia, bym powiedział, ona jest. Ale chciałem sobie coś kwaśnego się napić, co nie? I jest nawet git. Ty, jak on padnie jeszcze, czy nie? Nie, raczej nie padnie, dobra. Więc moi drodzy, dzisiaj odcinek z takich, no, wypraw, nie wiem gdzie jeszcze dokładnie. Nie wiem co będziemy robić, nie wiem nic prawidłowo, więc sprawdzimy sobie co i jak w Taernie słychać. Jest godzina aktualnie 8:20. Myślę sobie, pochodzimy troszkę, <clears throat> sprawdzić, czy nie ma nic ciekawego do roboty. A, ogólnie widzowie, prawdopodobnie dzisiaj jeszcze zostanie sprzedany komputer, więc to jest ostatni odcinek na tym kanale. W sensie takim, że jakby wam to powiedzieć. No ogólnie, dopóki nie kupię teraz nowego komputera, nie będzie prawdopodobnie odcinków. Myślę, że to może tak trwać do, nie wiem, do tygodnia, słuchajcie, nawet tydzień odcinków może nie być na kanale. Mam nadzieję, że go nie opuścicie, bo wbijamy 600 subów aktualnie po tym odcinku, mam nadzieję już. Więc całkiem spoko to wygląda z tymi subami. Bym przeskoczył, moi drodzy, V1, ale nie mam z kim. <clears throat> Może z tym Metagrossem zaraz PWP skoczymy, co? Nie, on jest za dobry chyba. No Voodoo nikt nie chce nigdzie brać. A może babatka se skoczy, co? Ej, ej, widzu mój kochany, mało przerywnik, co jest? Czemu jeszcze łapeczki nie strzeliłeś w górę? Co ty robisz, gościu? Szybko łapeczkę proszę strzelić i zaraz się widzimy na żabeczce, pozdro. Dobra, moi drodzy, słuchajcie, udało mi się jakimś cudem wyrwać ekipę na V1, więc jest bardzo dobrze i przyjemnie, słuchajcie, od tamtej pory, od tamtego odcinka w ogóle nie grałem jak coś. Muszę pić.
Bo jak byłem w Biedronce, moi drodzy, to mało się nie udławiłem. <coughs> Co ja <coughs> Chory jestem. Dobra, idziemy. Hopamy do nich, a oni nie mają jeszcze pełnej ekipy nawet, ty. Gdzie jest jakiś Mosiek? Gdzie jest Mo, widzowie? Gdzie jest Mo? Czemu tu nie ma Mo? Dobra, moi drodzy, także słuchajcie, od ostatniego odcinka nic się prawie nie zmieniło. Praksy stoją na 3%, bo nic nie robiłem i będę sprzedawał ten komputer teraz. Także będziemy mieli mały problemik, słuchajcie, taki tyci, tyci mały problemik. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę oczywiście, stubika kto nowy, zachęcam. No i dwa mięska mam do sprzedania, jakby ktoś chciał oczywiście kupić, to zapraszam serdecznie po dwa mięska. On napisze, do widzę, że <laughs> odcinek nagrywam z Terno, napiszę mu, niech ma. Może widzów jakiś zdobędę, zaraz się zapytają o kanał. Ja, że się nie zapytają i w dupie mnie mają. Tak też może być. Co oni wyprawiają? Gdzie on poszedł? A, bufa, dobra, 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 niech leci po tego bufka, ja sobie zalosuję. Uwaga! <coughs> Ale farciwo, ty! O, 3 klucze tylko, co? Ile mam? Czekajcie chwilę. Aż sprawdzę z ciekawości, widzowie, pokaż mi to, gdzie to jest. Tak, czułem, najmniej kluczy dodawałem. Dostałem. Ty, mogę mu kupić za platynkę ten zwój teleportacją chciał, co? A nie, zwojek do gildii, dobra. Bo właśnie, co do gildii, widzowie. O kurwa, ile osób opuściło. Ty, w ogóle ja mam elekcję, widzowie, ale mam teraz WF z wychowawcą, to nie muszę chyba być, co? Czekajcie, sprawdzę. Dawaj tą V1, bo ja czasu nie mam. Gdzie jesteś, Blaxio? Hopaj, gościu, co ty wyprawiasz? Oczywiście pozdrawiam widza. Skapnął, że to ja Malberio, trzeba pozdrowić oczywiście. Pozdrawiam Blaxio serdecznie. <clears throat> Możesz łapeczkę strzelić, jak oglądasz. Ty, a to druid jest, bo on bez druida, bez kitu. Co ja gadałem? Mośka, ty! Mośka chciałem, widzowie, Mośka. Bez druida byśmy bili. Dobra, przywitamy się oczywiście. <clears throat> O co on bierze Litwin? Podejrzane, widzowie. Także moi drodzy, dzisiaj skoczyłem sobie znowu V1, kolejny vlog i kolejny vlog z V1, bo nie mam co robić teraz aktualnie w TR zbytnio. <coughs> Troszkę chory jestem. Dwie księgi machaj. Ciekawie, zaproponował, chyba to zrobimy, widzowie, ale dam 3 księgi. Panie, 64%, no już powinien leżeć. W sumie zamiast łuka to mogliśmy wziąć mośka chyba, co widzowie? Dobra, damy szpilę, żeby Barba trafiał coś. <coughs> A w ogóle ocencie, jak się intro moje podoba wam. Możecie napisać w komentarzu. <laughs> No dobra, druidzik dobry jest, korzonki daje przynajmniej. No i to jest barba, słuchajcie. W końcu jakiś barbarzyńca, który trafia jeszcze takim małym levelem. Ty, łucznik jak bije w ogóle, co jest? Który ma level? 14k expo dostałem, widzowie. Co ty gadasz, ty? Już to dużo fest jest. Bo zajebiste levele mamy chyba dlatego. Dobra, tyle to ja mogę dostawać, gościu. <coughs> Odpoczniemy i zmienimy sloty.
Widzowie, ostatni odcineczek wam się spodobał, także mam nadzieję, że spodoba się też ten. Nie ukrywam, że trochę na szybko go nagrywam, bo zaraz zaczynam elekcję, na której już muszę być, więc muszę go też na szybko troszkę nagrać, więc może to troszkę popsuje całą tą jakość tego, wiecie, całego filmiku, ale mam nadzieję, że będzie git, słuchajcie. Mieliśmy przeskoczyć, aczkolwiek coś tam nie wyszło z tym przeskoczeniem. Ta, wiem, że miałem skoczyć, ale on poleciał od razu. Myślałem, że weźmie odpo i poczeka, nie że poleci od razu, ale dobra, no. Ale mogłem szpilę poprawić, zjebałem trochę, no zjebałem, przyznaję się. Barba 100%. To jest barba, słuchajcie. Mogłem ukazać w sumie, ale dobra, trudno, no. <coughs> Dobra, bijemy, widzowie, będzie szybciej o wiele. Jak będziemy bić tą puszeczkę niż jakiś ukaz robić. Ukaz na 2 koła HP, to barba ma za 2 ciosy. No dobra, za 3, niech będzie. <coughs> O, coś czuję, że to będzie odcinek krótki, bo nic pożytecznego na nim nie powiem. Ale dobra, trudno. <laughs> 18k expo to całkiem spoko, słuchajcie. Dobra, widzowie, ja szybko potnę. Oj, coś czuję, że źle to będzie wyglądać, jak ja będę ostatni. No czemu Rycek nie skoczy, no? Dobra, widzowie, bijemy, słuchajcie, V1. No dobra, że łuk spadł. Ej, oni jeszcze nie wiedzą, że ja tylko raz, to nie? Na odcineczek lecę. Niestety. Ale to nic się nie dzieje, widzowie. <laughs> Zatem muszę tylko na odcineczek, muszę obrobić filmik i zobaczymy, czy komputer będę już musiał pakować, czy nie. No bo jeszcze formata będę musiał strzelić, więc mam nadzieję, że mi to wybaczą. No jak pech, to pech, że nic nie chce wejść. No trudno, co ja mam powiedzieć na to, widzowie, no. Nie pierwszy, nie ostatni raz nie chcę wejść. Bym zdjął z defa, zryzykował, ale po co mam umierać? Dobra, widzowie, dałem 0-1-1 def. <laughs> Ale łuk drugi raz się wyjebał. <laughs> Oj, będzie zły na mnie chyba. Chyba będzie zły, dobra, damy tak. Też bez defa prawie lecę, jeszcze żyję, się trzymam, więc jest git na razie. <laughs> Jakie... Ja pierdzielę, ty. <laughs> Co to za V1 się trafiło dla nas, co jest grane? Ale nie mogę dać 3 razy chyba, nie, mam źródło, dobra, to chyba 3 razy powinien ten... Powinno siąść. No dobra, szpila siadła, sztos. Padło chyba, zaraz sprawdzimy, słuchajcie, aż jestem ciekaw. No gdzie padło? <laughs> Dobra, ustawimy sobie defa, troszkę tego teraz, żeby nie paść. Mogę, a nie, Łukasz? Nie, Łukasz nie mogę, nie mam many. Teraz też nie padnie, bo się coś czuję, że... Chyba że Barba teraz na farcie skończy to. Wow, many mi nie stoczyło nawet z tym źródłem, bo się zaczyna robić nieciekawie. Czemu ja mam w szpile tutaj jeszcze ustawione? No dobra, może teraz, <laughs> chyba że łuk padnie, ale bym spiał. Nie, no dobra, na farcie się utrzymał. No ciekawe, czy będzie dropik, słuchajcie, pierwsza V1, no i mamy drop, słuchajcie. Mamy drop. Dobra, szybki, szybki ten, vlogujemy się. <laughs> Mam nadzieję, że nie będą źli. Dobra, moi drodzy, ja się z wami żegnam, dzięki, że byliście. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Strzelcie łapeczkę, zostawcie subika na kanale. I do następnego odcinka. Siema, yo i cześć!